Zobacz, jakie profesjonalne podejście zrobił. Palmy miałeś nagrać.
Dzień dobry, dzień dobry. Wstaliśmy już. Jesteśmy gdzieś na Teneryfie. Korzystamy z wiedzy Marcina i chcemy tutaj wydeptać lokalne ścieżki. Marcinie, co tutaj będziemy zapieprzać?
Tak, no będziemy deptać.
Gdzie?
Będziemy deptać, bo Teneryfa to fantastyczne miejsce do biegania. No nie mogę wyjść z podziwu na tą przebitkę na palmy na początku materiału, <laughs> dlatego jestem taki uśmiechnięty. Za nami widzicie jedną z moich ulubionych ścieżek. Ścieżek w zasadzie. Ścieżka prowadzi do miasta Alcalá. To jest kilka kilometrów, w zasadzie można nią biec i 10, i 15. Każdy może biegać w każdym wieku. Wiadomo, my ludzie w okolicach dwudziestki nie mamy żadnego problemu, ale mogą naprawdę ludzie po 60-70 lat tędy biegają.
To.
No ci najstarsi nie zawsze wracają, no ale no niestety tutaj jest bardzo gorąco. Ile byś chciała dzisiaj przebiec?
Marcin, la fabryka da.
No to czyli ja tak z trójeczkę.
A ja 3,5.
<laughs> Takie mamy dzisiaj plany biegowe.
Albo będziemy gonić Bartka.
Będziemy gonić Bartka, którego nie widzicie, ale jest po drugiej stronie ekranu. On wykonał ten wspaniały rzut na palmy na początku.
Także
No, palce lizać po prostu.
zapraszamy do biegania razem z nami.
O, a teraz odwróć, zobacz, już ktoś biegnie. Zobacz, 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 słyszycie? Tik, tik. No jak widzicie, już ja za kamerą. Bartek gdzieś się zapodział, on po prostu pobiegł szybciej. No i nie ma go z nami, ale może go dogonimy. Agata to jest.
Ej, Jezu, niech was nie zmyli nasz wygląd, że po prostu jesteśmy mokrzy od deszczu, bo to coś innego, ale no, <laughs> tempo jest ważne, ale musimy też podziwiać widoki.
Dokładnie, stanęliśmy pokazać Wam porcik w malowniczej Alcali. Pięknie, to jest właśnie port rybacki. Tutaj startują panowie połowić rybki, które można tutaj potem jeść, a my we wspaniałej formie. Trzymamy się, to jest połowa dystansu, zameldujemy się na koniec, chyba że już nie będziemy w pełnym składzie, bo no nie najlepiej się czuję, ale połówka za nami.
Dokładnie.
W sensie nie połówka, że nie, bo my nie pijemy, prawda? Znaczy, Aga w ogóle ja zazwyczaj nie piję.
Coś tam ze sobą mamy seteczkę małą.
Seteczkę, mamy seteczkę na połóweczce, no to biegniemy dalej, pa.
Pa?
No jak tam po ósemeczce?
O Jezu.
Piękna rzecz.
Jak po seteczce.
Tak, na końcu, o, tutaj pijemy, tu biegniemy. Słonko nam pięknie przyświeciło na koniec podbiegu. No wyśmienita sprawa.
Tak jest.
Wyśmienita sprawa. My zrobiliśmy 8, ale widziałem, że Bartek mniej więcej trasę półmaratonu. Jak się czujesz?
Tak, widać.
Nic go nie ruszyło. No to jest maszyna. Ale my też z Agą dojrzejemy do tych dłuższych biegów.
Oczywiście.
Miłego, polecamy Teneryfa, najlepsze bieganie świata.
Tak jest.